Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na prognozę, co musisz wiedzieć o sierpniu 2023. Pomimo wielu planet, które będą w biegu wstecznym, sierpień przedstawia się bardzo ekstremalnie i skrajnie. Czego Wy możecie oczekiwać? Wszystkie znaki zodiaku zrobiłam już w nagraniach na sierpień. Link umieszczę u góry, ale także pod nagraniem. Zapraszam serdecznie do wysłuchania. Dziś ogólnie dla wszystkich, co możecie oczekiwać i musicie się przygotować na to, że w naszym życiu niestety mogą nastąpić wstrząsy, które będą przyczyniały się do tego, że trzeba będzie wypróbować reorientacji. W świecie można oczekiwać niestabilności politycznej, zamieszek wszelkiego rodzaju, może także klęsek żywiołowych, zawirowań na rynkach finansowych i wszystko będzie niestety to wpływać na nasze nastroje. Czas dookoła 24 sierpnia będzie dla wszystkich trudny. Może być tak, że wydarzy się coś, na co nie mamy wpływu, nie mamy żadnej kontroli lub będziemy wyrzuceni ze sfery komfortu i trzeba będzie się dostosować do nowych sytuacji i przemyśleć swoją przyszłość. Jednocześnie z planetami retro jesteśmy niestety wrzuceni do przeszłości i będziemy musieli z tego, co się wydarzyło kiedyś, wyciągać konsekwencje. Pytanie na miesiąc dla wszystkich, dla każdego. Kontynuować to, co robisz, czy zamykać i rezygnować? I odpowiedź przy planetach w biegu wstecznym, ale także przy konstelacjach tych, które są, jest zamykać, żegnać, wychodzić, rezygnować. Bardzo jasna. Połączenie nieprzewidzialnego Urana z Lilith w Lwie wiąże się z radykalnymi zmianami. Planety w biegu wstecznym zabierają nas do przeszłości, jak powiedziałam, abyśmy ujrzeli to, co było w zupełnie innym świetle i rozpoznać to, co było ukryte, ale także abyśmy nauczyli się zaakceptować to, co do tej pory nie akceptowaliśmy, czy też odrzucaliśmy, a może się z czymś pogodzić, czy też z kimś pogodzić, pożegnać i z wdzięcznością, że tyle dana sytuacja czy dana osoba wniosła w nasze życie. Mars i Jowisz są jedynymi planetami w biegu prostym w tym miesiącu. Słońce i Księżyc się nie liczy. Wiecie, że Te światła nie przechodzą w bieg wsteczny i Jowisz będzie nam pozwalał pomagać odkryć to szczęście, które niekoniecznie w tym miesiącu będzie oparte na stabilności finansowej, ale na poczuciu wewnętrznego zadowolenia, wdzięczności, że jesteśmy i w tym mamy znaleźć głębszy sens istnienia. Jak wiecie, Jowisz jest planetą szczęścia, planetą ekspansji, teraz przebywającą w znaku byka, pomoże nam szukać nie tylko sensu tego życia, ale te osoby, które doświadczyły trudnych wydarzeń losowych czy też strat, będą także ten sens życia odszukają na pewno. Teraz spojrzymy na całość z zupełnie innej perspektywy, akceptując to, co jest, ale także, że pewnych sytuacji po prostu nie możemy zmienić. Z czasem sami zauważymy, że jak dużo zyskaliśmy na tych wydarzeniach, które niestety przeżyliśmy. Z Jowiszem niestety może być tak w znaku byka, że trzeba będzie po prostu nad tym popracować i czekać. Jak wiecie, znak byka jest najpowolniejszym znakiem zodiaku. Z Marsem zaś w znaku Panny, tutaj pozostanie do 26 sierpnia. Bardzo dobry czas jest zadbać o swoje zdrowie, kondycję i energię. Sierpień jest świetny na zmiany na przykład odżywiania, diety, trybu życia, rozpoczynania aktywności sportowych i z Marsem w znaku Panny docenimy to, co mamy, docenimy małe postępy, nauczymy się także zarządzać odpowiednio naszymi siłami, ale także nie przesadnie stawiać na wysokie ambicje, wyprostujemy swoje codzienne sprawy. Może być tak, że z Marsem w znaku Panny zaczniecie robić porządek w domu i na to jest bardzo dobry czas, ale także w pracy oraz w swojej głowie, aby uzyskać jasność i klarowność. Mars w znaku Panny będzie uczył nas akceptować rzeczy takie, jakie są. Bardzo dobry czas dla Panny, dla Koziorożca, dla Byka, Raka oraz Skorpiona. Następnie przechodzi na 6 tygodni do znaku Wagi i będzie pomagał znakom ognia i znakom powietrza, ucząc nas wszystkich akceptować różnice między tobą a innymi ludźmi, żyć swoim mottem. Miłość, przyjaźń ma się pojawić, czy też harmonia ma się pojawić w biznesach, ma panować także pokój, spokój, ale czy w miłości, czy w przyjaźniach, czy w biznesach nie ma być to powierzchowne, nie ma to być udawane, czy też jakaś tam fałszywa przesada.
Także z Marsem w znaku Wadze mamy nazywać rzeczy po imieniu, rozwiązywać problemy, zainteresować się drugą osobą, ale walczyć mądrze. Kto rezygnuje, kto nie walczy, już przegrał, także przygotowałabym się w tym miesiącu na pracę. Potęga i wpływy w przeszłości będą bardzo duże w tym miesiącu, dlatego że węzły karmiczne, które przeszły na oś Baran Waga, ustawiają się w kwadracie, ustawiły się od razu w kwadracie do Plutona w znaku Koziorożca, a to oznacza, że wszyscy jesteśmy pod wpływem asygnowanej karmy, asygnowanych wydarzeń, ale także każdy z osobna i ten kwadrat zmusi nas nie tylko do powrotu do sytuacji, które są nierozwiązane, ale wielu z nas może pojawić się na zakrętach, czy też trzeba będzie akceptować objazdy po to, aby poznać siebie, aby poznać przeszłość, aby się usamodzielnić i wejść w swoje siły. Nie pozwalać na manipulacje, na kontrolę, na zmuszania i kwadrat ten jest nie tylko asygnowany, ale wszyscy w jakiś sposób po prostu to odczujemy. Wenus w biegu wstecznym. Z Wenus w biegu wstecznym raczej nie przywiązywałabym się do starej miłości, ale z jej biegiem mamy rozpoznać to, co mamy uzdrowić w naszych relacjach, w naszych związkach, pomimo że stan poprzedni może być tutaj przywrócony na jakiś moment. Warto w tym miesiącu uwolnić się z roli ofiary i otworzyć na nowe perspektywy w naszych związkach, w naszych układach. Wiele na pewno przez ten miesiąc się zmieni. Nie należy jednak robić tego, co nie czujesz dobrze. W sierpniu pojawić się może wiele ekstremalnych, bardzo głębokich emocji. Uran i Lilith wstrząsają nami i będą przełamywać nasze przyzwyczajenia i nasze stereotypy, szczególnie w pierwszej połowie miesiąca podczas potężnego nowiu w znaku Lwa, czyli od pierwsza połowa miesiąca do 16 sierpnia. Wszystko to, co się wydarzy, może nas bardzo głęboko dotknąć i przyczynić się do fundamentalnych zmian naszego życia. Teraz będzie można uwolnić się z ograniczeń, nauczyć się żyć swobodnie i bez barier. Może właśnie trzeba będzie zakończyć jakąś bolesną historię i zrozumieć, że nadszedł czas na całkowitą zmianę kierunku. Od nowiu w znaku Lwa, czyli od 16 sierpnia, nic nie pozostanie tak, jak było. Ważne, abyś znalazł równowagę między potrzebami osobistymi, zawodowymi, rodzinnymi i emocjonalnymi. Gwarancji jednak na nowe kierunki niestety nie będzie i trzeba będzie wykorzystać kreatywność, być odważnym, podejmować ryzyko.
Kto sam nie zadecyduje, czy będzie przymuszony przez konstelacje, czy przez układy gwiazd do podejmowania pewnych decyzji i na pewno na to bym nie pozwoliła. Na pewno dobrze by było nie tylko pożegnać się z iluzją, ale warto w sierpniu zrozumieć, że każdy z Was ma prawo sam decydować o swoim życiu. Najpierw zadbajcie o siebie, o swoje potrzeby, pozwólcie sobie stanąć w centrum uniwersum i należy mówić głośno w tym miesiącu tego, czego nie chcecie i czego nie lubicie. Zmianę kursów i kierunków w sierpniu mogą oczekiwać wszyscy i będzie to stan taki ciągły, dlatego że od 23 Merkury, planeta komunikacji, biznesu, interesu, także w retrogradacji będzie sprawdzał i dostosowywał wszystko do aktualnych sytuacji. Nie budowałabym w tym miesiącu zamków na piasku i skupiła się tylko z Merkurym w znaku Panny, znaku ziemskim, na tym, co wykonalne. Zwracaj uwagę na potrzeby swojego ciała i dobrze rozporządzaj swoimi zasobami. Z Merkurym retro nie tylko można zmienić swoje plany, ale przemyśleć na przykład jakieś umowy, czy też kontaktu. Może z jakiegoś kontaktu warto zrezygnować, czy się zdystansować. Może wielu z Was przeorganizuje się tak, że po prostu będzie miało więcej wolnego. 27 sierpnia Słońce w Pannie ustawia się w opozycji do Saturna i to jest bardzo ważny dzień dla Panny, Strzelca, Ryb, Bliźniąt oraz jeżeli masz jakieś planety w tym znaku. Potraktuj te wiadomości od Saturna, które tu otrzymasz, bardzo poważnie. Saturn przekazuje takie wiadomości raz na 30 lat i trzeba będzie tutaj z tego dnia wyciągać konsekwencje. Miesiąc skończymy pełnią w znaku ryb, która jest super pełnią. Księżyc będzie większy podczas tego dnia, czy też tak będzie nam się wydawał, że jest dużo większy, ponieważ będzie bliżej Ziemi. Znak ryb jest znakiem duchowości, spirytualności i transcendencji i zadbałabym dookoła tego dnia o siebie, akceptując wszystko tak, jak jest. Pełnia bowiem w znaku ryb pomoże nie tylko uwolnić się od trosk, od zmartwień, ale nauczyć zaufać w życie, przezwyciężyć lęki, strachy, zrozumieć to, co ma sens i pozwolić sobie na zmiany. Wszystko płynie, wszystko ma być połączone, mamy mieć odwagę do zmian, do zmiany swoich planów i pewne rzeczy odpuścić. My nic nie musimy, ale wszystko możemy. Przede wszystkim mamy sobie pozwolić na spokojne życie.
I na zakończenie, bo już Moryc mi tu bardzo przeszkadza, wypisałam dobre i złe dni do zapisania. Dobre dni zapiszcie sobie od 10 do 14. Dni sprzyjające na rozmowy, na szukanie ważnych rozwiązań, kontaktów, docenienie siebie oraz innych. Dobry czas na przebaczanie sobie oraz innym. 19, 20, czas na relaks, na harmonię, na pomoc, wsparcie, przyjazne rozmowy i przyjazne spotkania. Oraz 25 sierpień, dzień ważnych decyzji, najlepsze wyniki, powodzenie, siła, mobilizacja ekspresji na pewno i mobilizacja swoich sił, na pewno dzień do zdobycia bardzo dużych przedsięwzięć, ale także możliwość wywierania wpływu na kogoś czy na coś. Trudne dni, tych będzie trochę więcej. 8, 9, zazdrość, walka o władzę, zdrady, nagłe rozstania, radykalne decyzje dotyczące związków. 16, 17, nagłe nieoczekiwane wydarzenia, zwroty akcji, nowy początek, incydenty. I 22, uwaga, bardzo trudny dzień, oszustwa, kłamstwa, chciwość, fałsz, nieostrożność, brak kontroli, dziwne manewry i zachowania w relacjach i sytuacjach finansowych. 23 sierpień, strajki, błędy, opóźnienia, zatrzymania, blokady, odkrycie błędów i braków. I 27 sierpień, ograniczenia, blokady, problemy zdrowotne, granice, zatrzymanie oraz asygnowane wydarzenia. Ja dzisiaj serdecznie dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam Was do porad, zapraszam do konsultacji. Informacje znajdują się pod nagraniem lub na mojej stronie www.astroveritas.com. Życzę wszystkim, pomimo wszystko, spokojnego, pięknego miesiąca. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pozdrawiam Was serdecznie.